Siema, z tej strony Mroowa, witam was w kolejnym odcinku Titanfalla. Nagrywam te odcinki pod rząd, bo naprawdę gra mnie wciągnęła, także to dobry znak. Tak naprawdę to nadal są pierwsze wrażenia, bo teraz po raz pierwszy będę wchodził na multipla, jak to sobie nazwałem wczoraj. Dobra, wbijamy na betę. Hardpoint, co to za kupa? Nie wiem, co to jest w ogóle. Last Titan Sighting. Nie wiem, jak chcę coś normalnego. If you... Aha, if you... Aha. Ja przyjdę. Nie, to ja wolę coś takiego. Takie zwykłe napierdalanka. Jak na start powinno być ok. Ok, co mogę tutaj wybrać? Ja chcę Assassina. Tak. Co się dzieje? Assassin. No i co? Nie rozumiem. A Titana chciałbym O. Czym on się różni? O, to jest fajne. Assault jest fajny. Dobra, tylko... Nie wiem, na coś czekamy?
What the fuck, man?
O, ludzie się odzywają. Fajny bajer, może ich wyciszę.
What's wrong?
Okej, już lepiej. Ale fajny bajer, że można się odzywać zawsze ten. Zawsze jakiś bajer na mulcie. Pewnie jeżeli ktoś mnie teraz słyszy, bo to będzie miał dziwną bekę, że typ mówi do samego siebie. <laughs> Ale no nic. Dobra, startujemy za 35 sekund. Dobra, to wiecie co, ja może zrobię tutaj cięcie i wbijemy dopiero do gry. Powiem wam ewentualnie, jak długi był loading screen. Okej, wielki nasz mały powrót. Loading screen był taki bardzo przeciętny. Także spoko.
All right, boss, this is a battle of attrition.
I tak, gramy już teraz coś.
Eliminate all enemy forces.
I od razu może powiem, że... Wow, zajebisty efekt. O, fajne. Tutaj działa to tak, że na scenie jakby naszej nie ma tylko i wyłącznie graczy. Są także w chuj botów, a właściwie ich jest nawet większość chyba. Także jeżeli będziecie kogoś kosili z tego Smart Pistola, którym właśnie teraz gram, bo naprawdę pomysł Smart Pistola bardzo mi się spodobał. O, tak jak teraz właśnie. Wow, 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 dobra. Uciekamy. Kurna. Wow! Zrobił mnie chyba bot. Także spoko. Okej, spawn. I ciśniemy. Wow! Okej. Nie wiem, co się dzieje na tym ekranie, autentycznie.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Okej, za 2 minuty mamy Tytana.
Okej. No już właśnie to mówiłem ostatnio, że nie chce mi się przycelowywać standardowo, skoro mogę poczekać i strzelić automatycznie. Siema, gościu. Wow, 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 nie ma mnie. Nigdy tu mnie nie było, stary. Nigdy. Wow, wow, wow. Rozgrywka jest naprawdę solidnie szybka. Tak jak widzicie, dzieje się tutaj tyle rzeczy, że nawet nie da się ich zbytnio ogarnąć. Dobra, stealth.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Za 50 sekund mamy Tytana. Jakby się jeszcze nie wbijał tekstury, to by było fajnie. Chyba mój mnie zabił. A nie, o lol. No dobra. Swoją drogą ciekawe, czy jest Friendly Fire. Okej, gościu ma bułę.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Wow.
Hey, we're all right, but the IMC.
Dobra. Titan ready za 5 sekund. Dobra, czyli zaraz sobie go wzywamy. Albo wiecie co? Nawet go nie będę teraz wzywał, po prostu umrę.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
I chyba wiem, o co chodzi z graczami. W sensie, że pamiętacie, jak w samouczku mieliśmy 3 cele do zaznaczenia, żeby gościu umarł? To jest chyba gracz. Potrzebujemy dużo więcej czasu na naładowanie pistoletu na gracza. Także to jest chamskie. Dobra. Ale koszenie botów na asasynie to naprawdę przyjemność. Okej, mamy naszego tytana. Ale się ich tutaj naroiło. Gościu mnie tytanem zdjął, ale oto... No nie, co ja zrobiłem? Dobra, to inaczej.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Dawać tytana. O, tutaj będzie.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Leci. Siema, ziom. Wbijamy.
AI offline.
Okej.
Engaged.
Dobra, to jest kosmos. Ta gra to naprawdę kosmos. Co tu się dzieje? Dawaj, stary. Nie ma.
Warning, systems low.
O kurna. No, gościu dobrze się nadupia tym tytanem. Co tu się dzieje? Dobra.
Boss, we're seriously losing this fight. You've got to step it up out there.
Dobra, gościu też umiera. Także on gdzieś będzie musiał wyskoczyć, nie? Ale go nie widać. No dobra, to trudno.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
2 minuty cooldown jest Tytana, także dosyć sporawo. Ale no dobra, trzeba tutaj biec do walki, a nie się opierdzielać jak ja. Może pobiegnę trochę po ścianach.
To może coś dać. Na przykład to, że nie znajdą mnie tytani, a że ja znajdę botów, które... A propos. Cześć boty. Jaka rzeź niewiniątek.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Wow!
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Boże, ile tu ich było? Co tu się działo w ogóle? Wbiłem się do... A nie, to chyba gracz mnie zabił. No. Ale i tak, widzieliście, <laughs> spam był tam ich niesamowity. No okej.
Titan ready in 15 seconds.
Nie wiem, co się działo, ale dobra. Okej. Co tu się dzieje?
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, gościu mnie nie zauważył. Także bijemy mu ładnie na plecki. O, siemasz?
Transferring pilot.
Siemasz, stary.
Warning. Threats attacking.
Ła! Boże, co tu się dzieje?
You are outnumbered. Eject, eject, eject.
Dobra, musimy spierdzielać. Tak jak widzicie, Tytan wcale nie jest wspomagaczem, a właściwie tak przykuwa uwagę przeciwników, że nie idzie go opanować. Myślałem, że Tytanem granie będzie znacznie prostsze. A jak widzicie, nie jest to łatwe, także spoko.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Czemu nie? Właściwie to nawet dobrze, że on nie jest taki OP, bo nie dałoby się z nim wygrać. Dobra, ale gdzie mam teraz biec? Nie mam zielonego pojęcia. Ale zwróćcie też uwagę na dźwięki, one są naprawdę na fajnej jakości. Okej. Dobra, co my tutaj mamy? Gdzie my możemy biec? Znowu jestem tutaj. W ogóle się tej mapie tak gubię, że to jest po prostu porażka.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Jakiś typek tam był. No i macie.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Widzieliście, musieliśmy zaznaczyć jego 3 czułe punkty, żeby go zabić. O, tutaj macie dobrego, dobrego awka, także było idealnie to widać.
Hey, we're running out of time and the enemy is slightly ahead. Gotta turn it around now or we're done.
Oj, dobra. Okej, dobra, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, też chcę Tytana, czemu nie?
It's on the way. Stand by for Titanfall.
2, 1.
It's over, guys. We lost.
Lol.
Fall back to base.
Mogę w tym uciekać? Tak jak widzicie, teraz jeżeli przegraliście, to możecie spierdzielać do Evacuate Pointa.
Pilots, I'm sending in dropships to get you out. Check your HUD for the evac point. Move!
A mogę się ewakuować Tytanem? Ciekawe. No nie wiem, jak na razie tam spierdalam.
Okej, to jest gdzieś tutaj. Także ja sobie zaraz wysiądę z Tytana. Właśnie, jak się wysiada, tak? Okej.
Engaging guard. Engaging auto You made it to the evac point.
I masz mnie śledzić, stary.
Ship is just about there.
Dajesz, Tytan, dajesz radę. Na autobocie na dupia. To jest całkiem spoko opcja.
Auto Titan engaging enemy.
Okej.
Dropship is here. Hurry!
Wbijamy. I chyba nas uratował Titan. Stary, muszę cię zostawić. Lecę w kosmos. Wow! A nie, to nasz, dobra. Gdzie my do chuja jesteśmy? A, już w ogóle, wow! <laughs> Nieźle. Okej, fajne, podoba mi się. Ile to trwało? Znowu mi się tu... Zaledwie 7 minut. Dobra, to strzelimy od razu kilka gierek pod rząd. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak się w to gra. Gry są naprawdę krótkie, w sensie jeden ten. Okej, co my tutaj mamy? Jakiś level. Spoko. Pewnie w becie mamy ograniczoną ilość leveli. Przynajmniej wolałbym, żeby tak było. Okej, co my tutaj mamy? A, jakieś coś. Nie, wolę chyba asasyna. Chociaż ten asasyn nie podoba mi się tak bardzo, jak myślałem, że będzie mi się podobał. Ale też nie jest zły. Dobra, wezmę tego asasyna. A Titan? Titanów mamy takich samych. Dobra, to polecimy takim samym ustawieniem, jak byliśmy przed chwilą. I znowu zrobię cięcie, żeby was nie zanudzać tutaj, tylko wrócimy, jak już będziemy grać. Także do usłyszenia. Okej, tym razem chciałem was zabrać na loading screena i mi się to nawet udało, także widzicie, przed chwilą chyba się zaczął, byłem na alt-tabie, także szczerze nie wiem, ale widzicie, ledwo co coś się pojawia, strasznie laguje, ale spoko, czemu loading screen nie ma być zalagowany, skoro po prostu ma jak najszybciej wczytać grę. Mamy tu jakiegoś arta, na którego możemy się popatrzeć, który jest nawet, nawet fajny. No, ale dajesz gro. Teraz macie mniej więcej okazję zobaczyć, jak się wczytuje. No i jesteśmy.
All right, boss, this is a battle of attrition.
Także widzicie, nie jest to jakiś dramat. Nie jest też jakiś super sukces, ale jak na dzisiejsze gry, które potrafią się wczytywać, to jest, bym powiedział, nawet bardzo dobrze. Dobra. Okej. O. Stary, co ty tak leżysz? O plecy, no to super. Dobra. Swoją drogą, wyobrażacie sobie, ile tu powinno być trupów? Tutaj ginie co 5 sekund jakiś człowiek. To powinno być po takiej jatce, to już normalnie całe pole zawalone.
Okej, mamy tutaj jakiś trochę botków. Okej, trzeba się wdać w walkę. Okej. Dobra, pięknie.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Wybawiłem go granatem, biedny nie wiedział, co się dzieje. Podpuściłem go jak króliczka w lesie. Jeżeli znacie z czego to cytat, to was uwielbiam. Dobra, nie ma was tutaj. Wow! Dobra, ktoś do mnie pisze na Originie, ale nie, musi sobie chwilkę poczekać. Przepraszam za to. Ale no już trudno.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Myślę, że tak sobie właśnie przemyślałem, ile gier nagrać. To myślę, że tylko tą, a następne właśnie będę nagrywał już na mulcie, żeby pokazać wam, jak się w to gra na multiplayerze, czy jest jakikolwiek koop, czy nie.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Doing all right, but the IMC is slightly ahead of us.
Czy biega się samemu jak pojebany.
Still got plenty of time to show them who's boss, though.
Zastanawia mnie to bardzo. Siemasz, gościu. Też w ogóle tak nie wspomniałem o tym, a naprawdę fajnie, że firma, która robi grę i EA po raz pierwszy zrobiła coś fajnego.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
A to już, że można to nagrywać w ogóle, to jest całkiem fajny gest z ich strony. O, siemasz, Titan. No tak jak wiecie, na przykład bety Skyrima nie da się nagrywać. Wow. Nie wiem, co się stało właściwie. A jak mogę się zrespić jako Tytan? A w ten sposób. O, jak widzicie, jesteśmy od razu po respie Tytanem. Wow, wow, wow. Dobra. Co tu się dzieje? Siema, ziom. Ale taka gra jak ta, moim zdaniem, powinna działać minimalnie na 60 FPS-ach. O, wow, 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 wow. Ale gościu dostał pięknie.
High damage sustained.
Dobra. Trzeba uciekać, bo naprawdę dostajemy ostro po mordzie. Tutaj był jakiś... Siemasz, gościu. Wow. O, swojego napierdalam, no dobry jestem. Sorry, stary. Przepraszam pana, proszę mnie przeprosić. Dobra, gościu nie będzie strzelał, a raz strzelił. To masz, gościu, za karę za tylko raz. Ludzie bardzo szybko reagują na tą tarczę. Nie chcą zbytnio atakować, jeżeli ktoś ją ma.
Warning, hostile Titanfall detected.
Co się dzieje? Wow, wow.
Warning, recommend regen.
Dobra. Ja bym zrobił taką YOLO akcję.
AI mode engaged.
Właśnie to.
Engaging enemy.
Boss, we're seriously losing this fight. You've got to step it up out there.
Wow. Znowu przegrywamy. Ja pierdzielę. Okej. Mój tytan żyje? Nie, nie żyje, okej. Znaczy nie okej, ale przyjąłem do wiadomości. Przeanalizowałem i zatwierdziłem, tak. Wow, jak wyskoczyłem.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Dobra, co tu się dzieje? Dzień dobry.
Okej, dobra. Pięknie. Tutaj w ogóle jakiś aft znowu stał czy coś. Nie wiem, co oni robią. Czy te boty tak potrafią się zatrzymać w rozwoju, czy co? Okej, tu mamy jakiegoś pana, będziemy go śledzić. 1, 2, 3, strzelamy, dobra, pięknie. Zajebisty motyw.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Podoba mi się to. I fajny balans, że właśnie człowieka musimy trafić aż 3 razy. Widzicie, to znacznie wydłuża czas, trzeba się zakraść do niego, biec za nim. Ewentualnie na stelcie przed nim, ale to jest bardziej ryzykowne.
Titan ready in 15 seconds.
O, dolecę! Fuck yeah, doleciałem. A, dobra, tam się nie da wyskoczyć. Czuję się jak w jakimś Matrixie, wybiegam przez ściany, kurna. Wszystko tu się dzieje.
Okay, your Titan's good to go. Call it when ready.
Dobra, gościu mnie nie za bardzo widzi. A jednak zauważył, ale w dupie z nim.
Hey man, this is not looking good. We're way behind and we're running out of time.
Zaraz mnie zgubi. Dobra, no i proszę was. Nie ma szans z takim małym ludkiem jak ja. Za dobrze mogę się ukrywać. To jest jakieś okno? O tu. Wow, co tak się świeci? Co to kurna jest? Gościu miał jakąś dziwną umiejętność, że się świecił jak psu jajca. Dobra, gracz. Ops. Dobra, udało się. Za wcześnie strzeliłem, widzicie, też trzeba mieć cierpliwość. Bo prawie przez to zginąłem, że jej nie mam.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Także... Asasyn też potrzebuje skilla, jak widzicie. Można go bez problemu zabić. Na pewno jest bardziej wnerwiający od zwykłego
It's over, guys.
ludzika.
We lost. Fall back to base.
Okej, znowu mamy ewakuację, znowu daliśmy dupy.
Forget it, pilot. It's time to get out of here.
Ale mamy tytana, więc...
Check your HUD and get to the nearest evac point.
Siema.
Move.
Dobra, gdzie jest ten evacuation point? Gdzieś tam, dobra, to biegniemy na pałę walić swoich. Niestety, ale ewakuacje tak wyglądają. Przynajmniej według mnie. Wtedy panuje taka panika, że jedyne co chcemy to wydostać się i przeżyć. Więc załóżmy, że tak jest. Tak trochę wczuwając. Biegniemy na pałę. Dobra.
Better be at the evac point when that dropship arrives.
Co tu się dzieje? Siema, stary.
Dropship here. Get on it.
Wow. Zdążę czy nie zdążę? Zdążyłem, dobra, zajebiście. Idealnie. Drugi raz się udało nam ewakuować. No ale dobra, w takim razie to by było na tyle, także dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli się podobało, to proszę o jakieś łapki, jakieś duperelki w tej postaci, proszę też o komentarze. No i wielkie dzięki za oglądanie przede wszystkim. Siema.